Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Przyszłeś z roboty, zjadłbyś coś na gibko, a nie wiesz co? Może może niedobór witamin? To zapraszam na film. Zrób się warzywa z piekarnika. A do tego dania będziecie potrzebować dynia Hokkaido, wziąone Hokkaido, bo nie trzeba im obierać, jedna oberiba, znaczy jedna, zależy wiele będziecie robić tego, tomaty koktajlowe, cukinia i ja wziąłem oczywiście czochol, ale róbcie go w łupinkach, będzie słodziutki w smaku, pieczarki, kartofle, cebula, ja wziąłem dwie, jedna biała, jedna czerwono. Do tego będziecie potrzebować jeszcze oliwa z oliwek, trochę tymianku, świeżego oczywiście i trochę świeżego rozmarynu. Kartofle kroimy na takie ćwiartki. Dobrze je opucujcie wcześniej ze szczotką. Nie trzeba będzie ich obierać. Najlepiej je wcześniej troszkę namoczyć. Tomaty obieramy z tych astów. Bierzemy się teraz za cukinia. Cukinia kroimy na takie półksiężyce. Wzdłuż na pół i potem takie grube szajbki. Oberiba musimy pokroić na takie małe sztifty, takie słupki, coś mniej więcej jak frytki, ale każdy niech się to pokroi według swojego uznania. Pieczarki wybierajcie małe, jakby były troszkę zabrudzone, przeczyście jakąś miękką szczoteczką, albo tak jak ja papierowym ręcznikiem. Cebula kroimy we dość grube piórka. Z czerwonym robimy to samo.
Z bani Hokkaido odkrawamy teraz kąsek. Tyle co wam będzie potrzebne na te danie. To co żeście tu widzieli, co ja tu przygotowywał, to jest mniej więcej na jedna blacha. Z takiej jednej blachy czterech się poje, no albo trzech głodnych. Wyciągamy teraz z dyni środek. On nie będzie nam potrzebny. Pestki się możecie osuszyć. Są bardzo zdrowe. Bania musimy pokroić teraz na kąski. Krójcie ją na trochę większe. Ona nam szybko dojdzie. No i nie chciałbym, żeby była za miękko, żeby nam się nie rozleciała. Do dania też możecie się dodać insze warzywa, takie jak bataty, markwia, pło, brokuły, bo blumkul, e, przepraszam, kalafior. Na blacha rozkładamy teraz papier do pieczenia. Wciepujemy wszystkie nasze warzywa, te, które my przyrychtowali. Bierzemy się teraz za przyprawienie naszych warzyw. Ja tu użył teraz ostrej papryki w płatkach z młynka. Nie ino daje ona coś do smaku, ale też do oka, a jak wiecie, oczy jedzą. Dociepujemy teraz nasz tymianek. Oszkubcie go na troszkę mniejsze kąski. No i oczywiście nie obejda się bez czocholu, czochol musi być. Daję go w łupinkach, zioła prowansalskie. Nie będę wam godał wiele mocie czego dawać. Każdy niech się to zrobi według swojego smaku. To jest jak ze szamponem, jak myjecie głowa. Jeden daje mniej, drugi więcej, a choby ze glacą wcale. Także jak coś lubicie, ja, jak czegoś nie lubicie, nie, a jak macie coś ulubionego, co byście jeszcze dociepali, dawajcie. Pierunie, ale że się rozgodą. Dodałem słodkiej papryki, teraz dodaję troszkę ostrej w proszku. Dociepujemy rozmaryn, też tak do smaku. Zobaczycie, jak będzie wonią, jak będziecie robić to w piekaroku. Na koniec sól i pieprz.
Skrapiamy wszystko teraz oliwą z oliwek. Wszystko musimy teraz dokładnie wymieszać. Przed wciepnięciem do piekarnika jeszcze raz skrapiamy wszystko oliwą. Te pierwsze dodanie oliwy było po to, co by nam się te przyprawy dobrze przykleiły do warzyw. A teraz dodajemy oliwy, żeby nam się to fajnie przyrumieniło. Tak wyglądają nasze maszkeciki z bliska, przed pieczeniem. O, już mi ślinka leci. Ustawiamy piekarek teraz na dwieście dwadzieścia stopni. Warzywa trzymimy jakieś dwadzieścia pięć minut, pół godziny w piecu. Jak chcecie sprawdzić, czy są dobre, zacznijcie najlepiej od kartofla. Kartofle są najtwardsze, także jak one będą dobre, reszta też będzie dobre. Teraz rychtujemy nasze danie. Ja na górę daję troszkę jogurtu naturalnego, dziesięć procent. Posypuję moją ulubioną mieszanką przypraw. No i smacznego. Tu macie lista produktów. Jak wam się podobał film, proszę was o palec w górę. Jak żeście nie subskrybowali jeszcze kanału, o subskrypcja, załączcie się dzwoneczek, żeby zaś jak najszybciej my się spotkali. I życzę wam smacznego i do następnego razu.